Witamy Państwa w rozmowach z cyklu Pasjonaci, a dzisiaj znajdujemy się w wyjątkowym miejscu. W miejscu, w którym dzieje się artystyczna magia, ale o tym opowie nam już nasz dzisiejszy gość, Natalia Murdza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, gdzie właściwie się znajdujemy i co tutaj się dzieje?
Znajdujemy się w Iwaniskach, poniekąd mojej pracowni, gdzie na co dzień pracuję, tworzę, wymyślam nowe propozycje artystyczne i działam.
Co obudziło w Pani taką formę sztuki, pasję do takiej formy sztuki, można powiedzieć sztuki nowoczesnej?
Wszystko zaczęło się tak naprawdę w dzieciństwie, ponieważ moja babcia była twórczynią ludową i haftowała, wykonywała origami, czyli takie prace z papieru, prace z bibuły, ze wstążek. I ja od dziecka tak naprawdę jej towarzyszyłam. To się potem trochę zmieniło, jak poszłam do liceum, bo już miałam troszeczkę mniej czasu. Ale to ona właśnie zaszczepiła we mnie tą taką duszę artystyczną. I potem faktycznie już zaczęłam pracę z tkaniną, którą zajmuję się praktycznie już 14 lat. <laughs> Od tego się tak naprawdę wszystko zaczęło. No i <laughs> od tego się zaczęło. Potem oczywiście szkoła artystyczna, liceum plastyczne imienia Józefa Szermentowskiego w Kielcach. Następnie studia też na Akademii Sztuk Pięknych. I faktycznie sztuka nowoczesna. Sztuka nowoczesna, ponieważ poniekąd robię prace trochę abstrakcyjne, trochę takie codziennego użytku, ale to zawsze są takie kompozycje, które gdzieś tam w jakiś sposób prezentują ten nowoczesny klimat.
A pamięta Pani swoje pierwsze prace? Jak one wyglądały? Jak one powstawały?
Jak one powstawały? No, pierwsze prace takie artystyczne, no to faktycznie gdzieś tam z papieru, z bibuły.
Jeżeli chodzi o takie prace z tkaniny, to pierwsze prace swoje stworzyłam w Gminnym Ośrodku Kultury w Bogorii na zajęciach artystycznych, gdzie robiłam gobeliny. Tam spędziłam 2 lata gimnazjum i to było pierwsze takie prace tkackie niewielkich formatów, bo to było tak mniej więcej 30 na 50, 80 na 50, jakoś tak. Więc to było małoformatowe prace. Teraz troszeczkę to się odmieniło, bo chciałam robić większe rzeczy i faktycznie do tego zmierzam.
A większe rzeczy to znaczy jakie?
Największą pracę, jaką zrobiłam, to nie tkacką, <laughs> ale taką abstrakcję trochę malarską. To była praca 2,5 metra na 4,20. Tak. I to była praca zrobiona z radiatorów dla prywatnego klienta.
Pozwoliłem sobie przed naszą rozmową zrobić delikatny research i wiem, że w Pani twórczości znajdują się też prace związane z żywicą.
Tak.
Więc odkryjmy trochę kulisy i powiedzmy, na czym to polega.
Moja praca z żywicą rozpoczęła się tak naprawdę 5 lat temu. Wtedy były takie pierwsze początki. Do tego trochę zachęciła mnie też firma, z którą współpracuję od 4 lat. Od 5. Od 5, bo od 5 zaczęłam żywicą. <laughs> To były małoformatowe rzeczy, typu szachy, przypinki, jakieś takie bardziej biżuteryjne akcesoria. W sumie do tej pory to robię. Jak wygląda praca z żywicą? Praca z żywicą jest dosyć specyficzna. Żywica jest dosyć wymagającym materiałem, potrzebuje odpowiednich warunków. Jest też toksyczna, nie ma co ukrywać, więc obowiązkowo potrzebujemy maski, oczyszczacza powietrza, no albo to, albo to, <laughs> to w zależności, nie musi być obowiązkowo, ale jak kto uważa, warto się zabezpieczać. Wszystkie rzeczy, które tworzymy, wszystkie rzeczy, które powstają podczas pracy, potrzebują czasu. Żywicy mamy kilka rodzajów, nie wiem, czy <laughs> warto się nad tym rozwodzić w tej chwili. Są żywice szybko schnące i długo schnące. Ja używam tych przynajmniej 24-godzinnych. Wiadomo, do każdej rzeczy.
To są najtrwalszy materiał, jeżeli chodzi o żywicę, tak? Czy...
To zależy, bo jeżeli robimy taką warstwę, nie wiem, do 1 centymetra, no to jest taka możliwość, że to się stłucze, bo to jest trochę taki, no to jest plastik, ale też może coś na zasadzie takiego szkła, w sensie nie wiem, no jest możliwość, że to się połamie, stłucze. Nie jest aż tak bardzo odporne na uszkodzenia, chyba że robimy to w większej grubości, objętości, no to faktycznie to już jest trwalsze.
A co w takim procesie tworzenia, może od początku, kiedy wpada do głowy Pani pewien pomysł, do czego zaraz przejdziemy, siada Pani do tworzenia i co w takim procesie jest najważniejsze, a co najtrudniejsze?
Najważniejsze i najtrudniejsze zarazem jest czas, ponieważ żywica schnie 24 godziny, ale czas pracy to jest tak w granicach 40 minut do godziny może. Wtedy nam żywica już praktycznie może nie zastyga, ale robi się bardzo gęsta i mamy ograniczony ten czas, żeby tworzyć. Więc jeżeli siadamy do pracy, musimy mieć już przemyślany projekt, przemyślaną strategię, jak to robimy, i po prostu już tworzyć faktycznie w takim tempie, żeby to wszystko miało rację bytu.
A propos projektu, skąd czerpie Pani, skąd Pani czerpie inspirację? Czy to wygląda w taki sposób, że przykładowo wychodzi Pani na spacer, widzi Pani liść, szyszkę i tworzy się pomysł w głowie, okej, biorę to na warsztat, robię coś podobnego. Jak to wygląda?
Z inspiracjami jest różnie. <laughs> Oczywiście, no, praktycznie większość rzeczy, które tworzymy, biorą się z natury, bo główną taką inspiracją jest natura. Nawet jeżeli tworzymy, <laughs> bierzemy inspirację z internetu, to ona też jest z natury. Więc warto szukać takich inspiracji faktycznie osobowo, żebyśmy my to doświadczali, bo wtedy prace są faktycznie takie personalne. Ale też no, nie można powiedzieć tak jeden do jednego, że ta natura wszystko nam zagwarantuje, tak? Bo dużo rzeczy tak naprawdę możemy też czerpać z dnia codziennego. Nie wiem, jak robiłam dyplom na przykład dyplom magisterski, to robiłam z Główną moją inspiracją były elektrośmieci. I to już nie, przy pracy nie zależało mi na tym, żeby faktycznie główną inspiracją była natura czy tam przyroda, tylko sam materiał. I ten materiał tak naprawdę grał główną rolę.
Dobrze, że wspomniała Pani o elektrośmieciach, dlatego że chciałem zapytać o coś, myślę, bardzo ważnego, czyli chodzi mi tutaj o recykling. Wydaje mi się, że każdy z nas zna definicję, na czym polega recykling, ale patrząc na Pani dzieła, twórczość, no nie sądziłem, że recykling można połączyć ze sztuką.
Tak, moja propozycja recyklingu jest przez połączenie sztuki z elektroodpadami. Tutaj cała ta droga zaczęła się jeszcze na pierwszym roku studiów, gdzie na strychu <laughs> u mnie w domu rodzinnym było bardzo dużo płyt głównych, takich po prostu resztek elektrycznych, ponieważ mój tata za młodych lat zajmował się naprawą elektrycznych sprzętów. No i były gdzieś tam właśnie takie pozostałości. My na studiach mieliśmy takie zadanie, żeby poszukać materiałów, które gdzieś tam najbardziej nakłonią nas do pracy. I to były zajęcia z tkaniny unikatowej, więc tam doświadczaliśmy różnych praktyk przez techniki sublimacyjne, hafty, odręczne manipulacje na tkaninie, poprzez właśnie takie aplikacje. I ja właśnie już bardzo długo szukałam takiego materiału, który gdzieś tam rozwiąże moją ciekawość i po prostu takie artystyczne popędy. <laughs> I właśnie te elektryczne śmieci, które miałam na strychu, okazały się takim strzałem w dziesiątkę. Po pierwszym roku, gdy już zrobiłam pełnowymiarową pracę, to była praca 120 na 60 centymetrów. Ta praca zakwalifikowała się do wystawy na drugim Biennale Tkaniny Artystycznej w Poznaniu. I to był też taki duży progres dla mnie, bo raz, że to była duża tkanina jak na tamte czasy, ale jak zobaczyłam tą pracę w sali muzealnej, to zobaczyłam, jak ona ginie po prostu <laughs> na ścianie i chciałam, żeby te prace były takie większe, masywniejsze i tak dalej. I faktycznie kolejny rok już przyniósł większą pracę i to była praca 3 metry na 2.
Czyli progres.
Progres, <laughs> tak, Progres.
Zdecydowanie.
I od tamtej pory właśnie robiłam już większe prace. Tak, ale wracając tutaj do tej tkaniny, to już zrobiłam taki cykl prac. Po tym cyklu my na uczelni też mieliśmy takie konkursy, Projekt albo Sztuki Piękne Strzemińskiego. I też właśnie ten cykl zakwalifikował się na wystawę. Potem się zainteresowała tym cyklem też jedna z galerii łódzkich, gdzie miałam potem indywidualną wystawę u nich. Ten cykl, no w sumie przez ten cykl miałam bardzo dużo korzyści w życiu. <laughs> Między innymi właśnie ta pierwsza wystawa indywidualna. Potem między innymi przez tą wystawę indywidualną odezwała się do mnie kielecka firma, Fundacja Odzyskaj Środowisko, która zajmuje się promocją właśnie prawidłowego przetwarzania sprzętu elektrycznego i elektronicznego. I czyli nawiązała się taka współpraca. Kolejna <laughs> rzecz, i to w sumie taka już największa, ten cykl pojechał na wystawę międzynarodową, na wystawę polskiej tkaniny artystycznej i batiku w Indonezji. I co? To był właśnie taki moment, gdzie wiedziałam już, co chcę robić. <laughs> I gdzie tak, przełom, to był wielki przełom i po prostu to był też taki kop, <laughs> po prostu kop, żeby robić faktycznie takie rzeczy.
Tak, A co było takim najważniejszym momentem albo momentem, z którego jest Pani najbardziej zadowolona w dotychczasowej, można powiedzieć śmiało, karierze artystycznej?
Nie ma takiej jednej rzeczy. Wydaje mi się, że to było kilka, kilka takich momentów, jak na przykład, nie wiem, dostanie się do liceum plastycznego, bo do liceum plastycznego nie liczyły się wyniki w nauce, tylko liczyły się egzaminy wstępne. Do liceum plastycznego mieliśmy 2 dni egzaminów: rysunek, malarstwo, historia sztuki i rzeźba. Tak samo na Akademię Sztuk Pięknych mieliśmy też 2 dni egzaminów. Rysunek, malarstwo, kompozycja i coś jeszcze, ale w tej chwili nie pamiętam. I na przykład jak zdawałam w 2018 roku na Akademię Sztuk Pięknych w Łodzi, to na jedno miejsce było osiem osób. Więc no, faktycznie to było osiągnięcie. No i <laughs> kolejną rzeczą, no to faktycznie sytuacją, no to pierwsza wystawa i to taka wystawa, gdzie byłam poniekąd na równi z moimi profesorkami z uczelni.
Jakie to było
Tak, <laughs> to było świetne odczucie. Po prostu niezapomniane. Zwłaszcza, że to była też taka moja pierwsza wystawa, gdzie byłam już w Łodzi na akademii. I raz, że nie liczyłam, że faktycznie się dostanę na tą wystawę, ale to pokazało, że to, co robię i to, czym jestem zainteresowana, faktycznie ma sens.
Otóż tak na zakończenie naszej rozmowy zapytam, gdzie można znaleźć pani dzieła, pani twórczość, czy planuje pani jeszcze w przyszłości jakąkolwiek wystawę lub cokolwiek innego związanego z tym, żeby zwykły człowiek mógł nabyć, można powiedzieć, to, co wyszło spod pani warsztatu.
Jeżeli chodzi o wystawy, to w sumie nie wiem, na razie nie planuję <laughs> nic nowego, aczkolwiek to co jakiś czas się pojawia. Ostatnio, rok temu miałam wystawę w Geonaturze w Kielcach, gdzie faktycznie tutaj nasze najbliższe środowisko mogło się zapoznać z moją twórczością. Natomiast jeżeli chodzi już o takie prace artystyczne, to raz elektryczne odpady. Współpracując z Fundacją Odzyskaj Środowisko, to właśnie za pomocą ich, czyli na jakichś eventach, gdzie organizują właśnie takie mini wystawki z moimi pracami, bądź też na sklepiku wyjątkowy.pl, tam też wstawiają moje produkty typu akcesoria biżuteryjne, szachy, właśnie z elementami z recyklingu. Prowadzę też swoje media. Zapraszam na moją <laughs> stronę na Facebooku, Instagramie bądź też TikToku, <laughs> bo ostatnio zaczęłam tworzyć tam NMCraft, NMCraft, n.m.craft.
To przy okazji, szanowni Państwo, my również oczywiście polecamy twórczość pani Natalii, ale my również zapraszamy na naszą stronę na Facebooku oraz na naszego YouTube'a, gdzie możecie Państwo śledzić naszą pracę, a dziś serdecznie dziękujemy za możliwość rozmowy i, można powiedzieć, wejścia w taki świat nietypowej sztuki.